3, 2, 1, 6:30!
Drugi dzień matur, matura z matematyki, więc bardzo na miejscu jest tutaj hasło, o którym mówiliśmy zaraz, zanim otworzyliśmy bramki wejściowe, że możesz liczyć na chmurę.
To także przedsięwzięcie nie tylko logistyczne, nie tylko organizacyjne, ale przede wszystkim wsparcie wszystkich zdających. To cały sztab naszych psychologów i pedagogów, którzy pracują dla Was na co dzień, a są tutaj dzisiaj obecni i są dla Was dostępni.
W czasie matur osoby zgłaszają różne trudności wynikające na przykład ze stresu przedmaturalnego i wtedy nasz zespół psychologiczny stara się zaopiekować taką osobą.
Wyłapujemy, jeśli ktoś się czuje gorzej, niektórzy do nas podchodzą, niektórzy też nas kojarzą z konsultacji, bo normalnie na co dzień prowadzimy konsultacje w chmurze. I mamy też takie magiczne radyjka. I w momencie, w którym ktoś zasłabnie, ktoś się źle czuje, ktoś ma atak paniki, ktoś się po prostu stresuje i potrzebuje pogadać, to ludzie obecni przy namiotach i pod salami nas wzywają i mówią: prosimy psychologa. I albo wychodzimy na zewnątrz, albo czasami mówię, wystarczy pogadać, trochę pooddychać.
Czasami konieczna jest pomoc medyków, z którymi współpracujemy też tutaj w czasie egzaminów. Za to zazwyczaj po prostu oferujemy tą rozmowę, wysłuchanie i to jest absolutnie wystarczające, żeby osoby mogły dokończyć egzamin już z większym spokojem, większym zaufaniem do swoich umiejętności.
Te osoby jakby też były zawsze bardzo pozytywnie i tak cię chciały uspokoić, pytały się, jak tam ta matura, czy trudna, czy nie trudna.
Zawsze słyszymy, że powodzenia.
Nauczyciele, którzy są bardzo sympatyczni.
Po prostu podchodzą, albo my możemy podejść, możemy z nimi porozmawiać, więc to są tacy otwarci ludzie.
Nasze wsparcie dzieje się ono w różnych obszarach, tak? To są rozmowy telefoniczne, to są wideopołączenia, to są rozmowy z rodzicami, z uczniami. To jest z naszej strony tak naprawdę odpowiadanie na to, czego każdy nasz uczeń czy rodzic ucznia potrzebuje.
Chmura nas też w trakcie tej nauki do matury wspierała różnymi kursami maturalnymi, polski, matematyka, były też kilka z innych, więc naprawdę to wsparcie było. Jak ktoś miał ochotę skorzystać, to mógł przyjść i skorzystać, więc naprawdę to wsparcie jest i to nawet ogromne.
Właśnie przez ostatnie 2 lata chodziłam na warsztaty maturalne przygotowujące mnie do tej matury z nauczycielami na żywo i bardzo jestem zadowolona. Właśnie przygotowali mnie do tej matury.
My mocno przygotowujemy uczniów do tego, że mogą na nas liczyć. Celowo to tak bardzo podbijam, bo często przychodzą do nas w bardzo różnej kondycji życiowej.
Tak jak tu powiedziała jedna z mam i ja też ją wczoraj cytowałam, jak siedzieliśmy razem z rodziną i powiem to też, uważam, że chmura uratowała jej życie. Uratowała jej dojrzewanie prawidłowe i chyba to, że teraz jest taką świetną dziewczynką.
Zależy nam bardzo na tym, aby uczniowie, którzy przyszli do nas, znaleźli taką bezpieczną przystań, gdzie mogą na spokojnie wrócić do tej części siebie, w której byli spokojni, w której wszystko było dobrze, w której w ich życiu świeciło słońce. I o tym jest Szkoła w Chmurze. Przede wszystkim o wspieraniu indywidualnych potrzeb każdego ucznia, każdego rodzica, każdej rodziny. Nie zawsze udaje nam się to w 100%. No jesteśmy tylko ludźmi, jak każdy z nas, ale bardzo wierzymy, że nasi uczniowie, nasi rodzice naszych uczniów czują się tutaj zaopiekowani, dostają to wsparcie.
Dzieciaki, takie mam wrażenie w Szkole w Chmurze, bez względu na to, jaką podążają ścieżką, na pewno czują, że są w społeczności wspierającej, dobrej i takiej, która daje im szansę w każdej sytuacji, w każdych okolicznościach. Lecą jak na skrzydłach właśnie w Szkole w Chmurze.
Możecie na nas liczyć każdego dnia.